No dzień dobry, Ania Pacholak, dietetyk inaczej. Gadanko na śniadanko. Dzisiaj naturalny poniedziałek, dzień walki z uciskiem. Dlatego ja jestem wielką zwolenniczką nienoszenia staników, jeśli nie trzeba. Wolność dla piersi, dzień walki z uciskiem. Tak ja sobie to tłumaczę. Lecimy w zdrowiu do setki. Tak, wiem, naturalny poniedziałek zawsze mam bez makijażu, ale nagrywam to w sobotę wieczór, za chwilę wychodzę, dlatego, dlatego jest jak jest. Ale naturalny poniedziałek to co związane z naturą. Sen. Na sen. Daj mi jakąś, Ania, tabletkę, bo nie mogę spać. Zapisz mi, Ania, jakieś ziółko, bo nie mogę spać. Wszyscy chcemy rozwiązań natychmiastowych, już, dzisiaj, teraz. Ma działać za pięć minut najlepiej. Nie mam takiej metody. Nie mam metody, która działa w pięć minut, odkąd ją zastosujesz, ale jest metoda, która może zadziałać w dwie minuty po dwóch, trzech tygodniach stosowania. Zaczynamy. Wyobraź sobie miejsce. Zamknij oczy. Połóż się wygodnie. Wyobraź sobie miejsce, w którym byłeś, byłaś kiedyś, które jest, ci się kojarzy z totalnym relaksem, z totalnym rozleniwieniem i z totalnym luzem. To nie jest miejsce, które się kojarzy ze szczęściem i radością, która się, która powoduje wyrzut serotoniny. To nie może być moment, kiedy wbiegasz na metę po przebiegnięciu maratonu. Nie. Niech to będzie miejsce na plaży, gdzieś na świecie, gdzie byłeś, byłaś, gdzie było, pamiętasz, gdzie było ci dobrze. Totalny relaks. Więc takie miejsce sobie wyobraź. Później przez kolejne kilka minut wyobrażaj sobie rozluźnienie mięśni. To nie musi być kilka minut. To po pewnym czasie będziesz robić w ułamki sekund. Ale szczególną uwagę zwróć na wszystkie te części ciała, które szczególnie przez cały dzień dostawały do wiwatu. Stopy. Czy one na pewno są rozluźnione? Łydki. Przecież jest grawitacja, wszystko ciągnie do ziemi. Ziemia z ciebie wszystko wyciąga. Uda. Pośladki, przecież pośladki niesamowicie ciężko pracują w ciągu dnia. Przedramiona, ramiona, cały kręgosłup, szczęka. Odchyl trochę dolną szczękę, niech nie będą zęby zaciśnięte. Rozluźnij tutaj, tutaj żuchwę.
O, w ten sposób. Oczy masz zamknięte, ale skieruj je lekko ku górze. Wtedy pobudza się... Mm, o, są nazwy na to. Nie będę tu mówiła o trzecim oku, ale warto, żeby oczy zamknięte, ale jednak były skierowane lekko ku górze. I jak już jesteś taki totalnie rozluźniony, wyobraź sobie kwadrat. Zaczynamy ćwiczenia oddechowe. Najpierw kilka głębokich wdechów, wydechów, wszystko nosem robisz. I teraz uwaga, uwaga, najważniejsza rzecz. Jeśli oddychasz klatką piersiową, to to jest oddech, który cię przygotowuje do walcz albo uciekaj. Nie. Jeśli chcesz się zrelaksować, brzuch ma chodzić. Nie góra klatki piersiowej. Brzuch do przodu, do tyłu. Jeśli leżysz na plecach, do góry, na dół. Nie klatka piersiowa. My w dzisiejszych czasach nie umiemy oddychać dobrze. Brzuchem. Kilka wdechów, wydechów. I teraz wyobraź sobie kwadrat. Liczę do czterech, liczysz kwadrat w górę. Wdech. Raz, dwa, trzy, cztery. Zatrzymaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Wypuszczaj. Raz, dwa, trzy, cztery. I zamykamy kwadrat. Zatrzymaj powietrze. Raz, dwa, trzy, cztery. I jeszcze raz. Wdech. Dwa, trzy, cztery. Zatrzymaj. Dwa, trzy, cztery. Wydech. Dwa, trzy, cztery. Zatrzymaj. Dwa, trzy, cztery. I te wdechy po kwadracie możesz stosować do pięciu minut. Niektórzy, bardzo wyczynowi już żołnierze, wytrzymują do siedmiu. Siedem wdech, siedem zatrzymują, siedem wydech i siedem zatrzymują. To nie zadziała od razu nasennie po pierwszym zastosowaniu, ale spróbuj przez tydzień. Zobaczysz, co się wydarzy. Po dwóch minutach pójdziesz spać. Bez względu na to, jakie są warunki dokoła. Ale ilu wytrzyma tydzień, dwa? Sprawdźmy to. Pamiętaj, dobrze, że jesteś. I widzimy się w pożywnym wtorku jutro. Pa! A tymczasem dzisiaj widzimy się wieczorem w Akademii Zdrowia Metabolicznego w Warszawie. siódmego grudnia widzimy się na spotkaniu z braćmi Rodzeń w Poznaniu i siedemnastego grudnia Akademia Zdrowia Metabolicznego w Poznaniu. Zapraszam, pa!